Pipsa ten scenariusz, o którym mówiłem w dniu wczorajszym. Nawet pewne skalpy tam były przeze mnie brane. Chodziło przede wszystkim o zaksięgowanie, o pierwsze zaksięgowanie poziomu 1,2387. No i faktycznie to dojście było. Zobaczcie, idealnie tutaj wykres powiększę, żebyście sobie to zobaczyli tak dokładnie, co się wydarzyło. Te czerwone linie to jest ruch, którego ja się spodziewałem, czyli mówiliśmy wczoraj, że będzie podbicie i tutaj naprawdę ostrzegałem, mówię, uważajcie, bo będzie cofka, rynek się od tego miejsca odbije. Co się stało? Dwukrotnie się odbił. No z dokładnością niemalże aptekarską, prawda? W mojej ocenie tutaj wypełnia ten układ i bardzo prawdopodobne jest zaksięgowanie ponowne tego miejsca, ale też pewnego rodzaju pułapka, która jest wyżej, czyli poziom następny 1,2426, te dwa czerwone poziomy horyzontalne przerywaną linią zaznaczone, no one są po prostu ważnymi oporami. Myślę, że rynek i na jeden, zresztą na jeden już zareagował, ale na ten drugi również pewnie będzie reagował. Tutaj mam jeszcze jeden układ, co prawda bardzo, bardzo lokalny, no ale ten overbalance faktycznie jest, znaczy on się może wydawać lokalny, natomiast na H1 czy M30 wcale już taki lokalny nie jest. Mowa o tym 1 do 1. Zobaczcie, 1,2264, czyli typowy one-to-one, korekta pędząca, tutaj tego tłumaczyć nie trzeba. Sam poziom jest do zagrania dla day traderów, myślę, bardzo ok, no bo jakby nie było, jest to układ po prostu OB, prawda? A jak wiemy, overbalance czy też po prostu takie czyste układy geometryczne, one fajnie działają. Także samo wsparcie lokalne 1,2264 uważam, że warto na funcie zaznaczyć. A dolar do jena. Dolar do jena, słuchajcie, dochodzi do tej naszej strefy. Mnie jeszcze pozycji nie ma, dlatego że czekam na rozwój wydarzeń w Stanach Zjednoczonych, co się wydarzy. Czyli po prostu jeszcze kilka, kilka godzin sobie poczekam na to, co się zadzieje. Natomiast na chwilę obecną wszystko wygląda ok. Mamy 61 zaksięgowane, mamy zaksięgowaną strefę ZZB, czyli ten obszar pomarańczowy na wykresie, który jest widoczny, czyli praktycznie setup jest wyczekany, bo też o nim mówiłem już kilka dobrych dni. Rynek uderza w poziom FIBO, no i oczekuje tutaj jakiegoś zejścia. Patrząc na interwale H1, zobaczmy, jak to wygląda jeszcze na wolumenie, bo wolumen zawsze w tego typu sytuacji jest pomocny. To też Wam pokażę w grupie wolumenowej, którą przygotowuję, ale z którą już mam nadzieję, że jeszcze w tym miesiącu. To właśnie tego typu potwierdzenia bardzo często są wyszukiwane przeze mnie na wolumenie. A ten wolumen skumulowany, ten dolny, pokazuje mi, że pierwsza aktywacja podaży się pojawiła, prawda? Nie jest jakaś duża, co też widać, że te słupki nie są jakieś ogromne. Na razie mamy pierwsze odbicie. Patrząc tutaj na tym wolumenie realnym, na wysokość tych słupków, czyli cały ten wzrost, proszę zobaczyć od 9, znaczy od godziny tutaj 17, 18, Od wczorajszego dnia. On był na tym wolumenie może nie malejącym, ale tak tendencja była zachowana. Mniej więcej nie były to jakieś mocne strzały popytowe, tylko rynek szedł do góry bez wyraźnego popytu. To też jest informacja, że czeka nas jakieś wyhamowanie, ewentualne odbicie. No i tutaj mamy się od czego odbijać, bo przypominam, stoi to 61,8 FIBO, co też mnie interesuje w sumie najbardziej. Także tutaj dolar do jena jest na tapecie na pewno w dniu dzisiejszym, jak i pewnie jutrzejszym, no bo to może być zagranie nawet na 2-3 dni, zobaczymy. A jeżeli chodzi o euro-jena, też nas nie zaskakuje. Wspomniałem, że poziomy 50 i 61, na które czekam do wypełnienia, do zaksięgowania. 50 jest zaksięgowana, natomiast tutaj się nic u mnie nie dzieje, bo wiemy, 50 na jenach jakimś super mocnym poziomem nie jest. O wiele ciekawszy jest 61,8. Czego nie dodałem w dniu wczorajszym, a dodam teraz, to jest zewnętrzne mierzenie ostatniej korekty, czyli nasz ulubiony motyw POC, prawda? Czyli pomiar ostatniej korekty, w skrócie kolor zmienimy, żeby nam to fajnie tutaj na wykresie się pojawiło. Niech będzie taki czerwony, czy tam pomarańczowy. No i mamy, proszę zobaczyć, jest wniosek końcowy 161,8 POC, czyli ostatnią korektę mierzymy w całości. Patrzymy na to mierzenie niebieskie, 61, a więc małe i duże fi, małe fi, czyli 61, duże 161, w tym samym miejscu się nakładają. No i to jest wniosek końcowy dzisiejszej analizy. Bardzo ważny scenariusz, słuchajcie, bardzo ważny poziom na eurojenie. Znajduje się 119,22. No mocny opór wynikający z zewnętrznego i wewnętrznego mierzenia, klaster FIBO w najczystszej postaci, prawda? Więc tutaj również mamy gotowy scenariusz na eurojenie do przypilnowania. Funt do jena. Zobaczmy funta do jena. Tutaj nie zaksięgował 161,8. Troszkę jestem niepocieszony, bo miałem tam oczekujące, cały czas stoi. A już myślałem, że na tej dynamice gdzieś tam zaksięguję, troszkę brakło. No troszkę brakło. Funt do jena, pamiętajmy, ma dosyć dużą dynamikę. Tutaj się przygotowuję jeszcze do innego układu, to też zaznaczmy za pomocą tego narzędzia, więc ekspansja FIBO. W tym wypadku, w tym momencie zaznaczam zasięgi, czyli mierzenie FS100. O właśnie i mamy. Proszę zobaczyć. Do tego dołożymy jeszcze jedną rzecz, chcę Wam pokazać, bo to jest fajne potwierdzenie. O właśnie, mamy, prawda? Wyznaczone jest tym samym mocne wsparcie na funcie do jena, czyli 61,8, wypada na tym samym poziomie praktycznie idealnie, co mierzenie FS100, więc pokazuje nam też klaster popytowy. Klaster popytowy zaznaczmy sobie kolorem zielonym, no bo oczywiście tutaj, jeżeli byśmy zeszli, to długie pozycje w tym momencie mnie zaczynają interesować. Także tutaj odczytajmy jeszcze poziom, żeby każdy wiedział, 131,58, 131,58, mocna strefa popytowa Na funcie do jena, natomiast ten opór, który był zaznaczony wczoraj, on jest aktualny oczywiście cały czas na 133,14, także ważne zewnętrzne mierzenie sobie tam stoi. Cały czas czekamy na wypełnienie albo jednego, albo drugiego poziomu. Euro PLN. Euro PLN, mówiłem, że czekam na jakiś popyt. No pojawia się świeca. Słuchajcie, pojawia się świeca. Tutaj może przesunę tę linię, żeby nam nie zasłaniały samo mierzenie też tej świecy, na którą czekam, i ona się w tym momencie, zobaczcie, zaczyna naprawdę uaktywniać. I ciekawy popyt, słuchajcie, bronimy tego poziomu 886, no i to jest taka chwila prawdy, albo obronimy i będziemy realizować ten układ pomarańczowy, tą harmonię i z punktu D ruszymy w górę, albo przy kolejnym teście wybijamy dołem, bo tutaj tych testów tego poziomu 8,8 no było dosyć dużo. Zresztą policzcie sobie, ile mamy świec, które są idealnie na poziomie 4,3315. Przypominam, w kontekście harmonii i geometrii nam to nie pomaga, no bo im częściej dany poziom jest testowany, tym ryzyko niestety wyjścia dołem jest coraz większe. Także tutaj ta liczba testów jest już no, na takim maksimum. Jeżeli teraz nie wystartujemy, to nic z tego układu harmonicznego nie będzie. Także warto o tym pamiętać. Dolar do jena, słuchajcie, tworzy nam możliwy układ 1 do 1. Też to mam u siebie zaznaczone, już Wam pokazuję, co takiego mam na myśli. Mamy zasięgi FIBO. To jest to narzędzie. FS100, o właśnie, tutaj bardzo ważny, bardzo ważny opór i jeżeli zobaczymy po lewej stronie, co takiego się działo na tym poziomie, to również zobaczymy, że sam poziom jest techniczny, jest ciekawy przede wszystkim, a to zaznaczam za pomocą tych strzałek spadkowych. Zobaczcie, tutaj zaznaczam momenty, gdzie cena wyraźnie reagowała, po prostu wykres się, rynek się odbijał od tego poziomu, a jest to poziom 3,9432. Także tutaj tę czerwoną strzałkę również przesunę na sam koniec, dlatego żeby o tym poziomie pamiętać. Może być coś na kształt głowy z ramionami, jeżeli byśmy się upali i tak chcieli zaznaczyć, no to oczywiście te strzałki po lewej, lewe ramię, głowa, no to oczywiście te szczyty, no i prawe ramię tutaj na wysokości FS100 może być. Także ten scenariusz, ten poziom na pewno też jest do przypilnowania na dolarze do złotego i wygląda dobrze, po prostu wygląda to dobrze. A Australijczyk, słuchajcie, walczę z tym poziomem. To jest strefa podażowa, ta strefa pomarańczowa, możemy ją zaznaczyć takim kolorem. Wynika, tylko przypomnę szybciutko, bo to też wczoraj było omawiane, z tych dołków 17 dzień maja, 17 dzień czerwca, no i znowu tutaj to ZZB w połączeniu z taką korektą prostą jest wypełnione. Ja mam bardzo ciasne zagranie, niedawno odpalone tutaj ze stopem powyżej tego cienia, a więc jest stop minimalny, tutaj bardzo małe ryzyko tego zagrania, natomiast target jest nawet w rejony tego 161,8, a więc naprawdę dosyć duży, także bym powiedział nawet optymistyczny, natomiast realny, prawda? Bo to, co się tutaj dzieje, w mojej ocenie jest to duża szansa na korektę prostą na zakończeniu ZZB, a więc połączenie i price Troszeczkę z teorii fal Elliotta. Odnośnie teorii fal Elliotta, słuchajcie, dużo pytań otrzymuję od Was, praktycznie w każdym tygodniu się jakieś co najmniej jedno, dwa pytania pojawiają. Dlaczego teoria fal Elliotta nie zawsze działa, w jakich momentach nie działa, dlaczego niektóre korekty są przeze mnie w ogóle nieomawiane, skąd wiem, że niektóre mierzenia nie mają sensu i tak dalej. Słuchajcie, ja zebrałem te wszystkie pytania do kupy i postanowiłem zrobić taki webinar edukacyjny, gdzie odpowiem w taki trochę niecodzienny sposób, pokażę elementy, gdzie teoria fal Elliotta na pewno nie zadziała, tak? Bo wszyscy o tym mówią, jaka ta teoria fal Elliotta jest fajna, jak wygląda cały cykl i tak dalej, ale to myślę każdy wie. Natomiast ja zrobię takie spotkanie odwrotne, czyli pokażę momenty, gdzie teoria fal Elliotta na pewno nie zadziała i to drukowanymi literami nie zadziała, bo to też będzie pokazane, udowodnione, że można tego typu mierzenia wyznaczyć z wyprzedzeniem. Także tutaj wysyłam Wam zaproszenie na to spotkanie. Spotkanie edukacyjne oczywiście otwarte, odbędzie się w ten czwartek o 18:00. Temat jest ciekawy, temat jest dla Was, bo dużo, dużo, dużo miałem zapytań, tak jak mówię, więc w końcu postanowiłem to wszystko omówić w jednym miejscu. Spotkanie godzinkę potrwa maksymalnie, także tutaj same konkrety, dużo pracy z wykresem i przede wszystkim przykłady też moich transakcji, gdzie grałem na przykład przeciwnie do teorii fal Elliotta. Są takie zagrania, może często nie występują, natomiast mam tak zwane zagrania na sfejlowanie czy niekiedy poziomów FIBO, czy właśnie teorii fal Elliotta, czyli gram przeciwnie do tego, co na przykład widzi większość, tak? Ci, którzy tam mocno się fiksują na teorii fal Elliotta, ja niekiedy gram przeciwnie do nich. Dzisiaj i właśnie w czwartek takie momenty Wam pokażę i udowodnię też to moimi transakcjami ostatnimi. Także zapraszam serdecznie, jeszcze odnośnie teorii fal Elliotta. Także czwartek, godzina 18 się słyszymy. Natomiast co się dzieje dalej? Nowozelandczyk, słuchajcie, ciekawy poziom. Troszkę mnie tutaj niepokoją te świece, które są na 4 godzinówce, no na D1, przepraszam, to jest interwał D1. No tak, no bo Australijczyka i Nowozelandczyka raczej H4 D1. Rzadko kiedy w ogóle schodzę poniżej H1. To są takie pary surowcowo-towarowe, na które zazwyczaj powinniśmy, tak jest moje zdanie oczywiście, powinniśmy patrzeć na wyższych interwałach, bo one są trendowe, po prostu są trendowe. Od momentu, powiem Wam, jak się nauczyłem wyczekiwać długie fale, łapać może nie całe fale, ale pewne swingi, to naprawdę doceniam wysokie interwały czasowe. Dla mnie wysokie oczywiście H4D1, dla kogoś może być to W1, lepsze innego może być to miesięczny, no ale aż tak szeroko grać nie potrafię. Natomiast H4D1 są te fajne TF-y na przykład do analizy tej pary walutowej. No i taki ciekawy poziom na Nowozelandczyku to jest 0,6481, czyli klasyczny ZZB.
Tutaj te dołki w mojej ocenie będą rozgrywać i będą takim punktem odniesienia do ewentualnego zagrania. 23 dzień maja, tutaj mamy 14 dzień czerwca. No wyraźny popyt się aktywował, prawda? W pierwszym i w drugim momencie, więc tutaj uważam, że te poziomy docelowo gdzieś tam przetestujemy. Także czekamy. Jakieś alerty warto sobie ustawić, żeby tego poziomu po prostu nie pominąć. Przechodzimy, moi drodzy, do indeksów. Tutaj jeszcze pozycji nie ma, to już dużo miałem pytań, czy mam tego DAX-a na krótko, czy nie mam. Nie, nie mam, jeszcze nie mam. Troszkę mi to nie pasuje, ten wolumen jest troszeczkę za mało podażowy, jeżeli tak to mogę ująć. No, pojawia się jakiś tam większy słupek na tym wolumenie realnym, prawda, na tej fali, natomiast zobaczcie, na tej świecy, przepraszam, natomiast sam kształt tej świecy, no troszkę pozostawia dużo, dużo, może nie dużo, ale trochę do życzenia pozostawia, tak? Ona powinna być mocna, breakoutowa, wybij, z tym wybiciem i zamknięciem wyraźnie poniżej, a tutaj nam zostaje na 4-godzinówce dolny cień. Ten popyt, zobaczcie, on cały czas, może w jakiś sztuczny sposób, bo często ta końcówka układu harmonicznego taka jest, taka już wyżyłowana do granic możliwości i czekamy na jakieś mocne tąpnięcie. Często jakieś publikacje danych makro, odczyty są takim pretekstem, czy można powiedzieć katalizatorem do aktywacji mocniejszego ruchu. No w tym wypadku liczę na jakieś tąpnięcie podażowe, jakieś mocne spadki, no ale one muszą się pojawić i to muszę zobaczyć i na wolumenie skumulowanym, no i oczywiście na wolumenie realnym tutaj ten słupek powinien być jakby iść w parze z kształtem i wyglądem całej tej świecy. Także tutaj na razie się wstrzymuję, ale coś na rzeczy jest. No i tutaj zobaczmy ten klin taki czerwony, też gdzieś tam wychodzimy dołem, czyli zgodnie z tym, do czego się przymierzaliśmy, nie? Już od kilku dni. S&P. S&P z kolei nie wypełnił układu. To jest sytuacja ciekawa, bo poziom, na który czekałem, no to widzimy precyzję, mamy na 886 FIBO, dokładnie 3000. Tutaj z jednej strony czekam na ten poziom, z drugiej strony się troszkę go obawiam, no bo to jest okrągły psychologiczny poziom, a jak wiemy, nie są to poziomy łatwe do ani rozgrywania, ani do przypilnowania, bo często tam te momenty ataku, tam się uaktywniają automaty, także wszelkiego rodzaju górne cienie, tam jest niesamowita walka o utrzymanie tego poziomu, tak? Ale jest masa też takich pułapek, właśnie jakieś fałszywe wybicia, górne cienie, tak jak w tym wypadku, tego się obawiam. Także poziom mam oczywiście zaznaczony, natomiast niekoniecznie będę go rozgrywał. Często jest tak, że czekam, aż się tam wystrzelają, niech emocje padną, tak, ja sobie wejdę pojutrze, czy tam za 2 dni, prawda? Biorąc pod uwagę, że to jest interwał wyższy. Także tutaj dopiero na S&P jakby czekam na uformowanie się w całości, całej formacji harmonicznej. Jeżeli chodzi o złoto, złoto mam nadzieję, że wykorzystaliście, tutaj dostałem 2 albo 3 informacje, nawet ze screenem, Że braliście ten breakout. Ja też go brałem, co prawda jedna pozycja już dawno zamknięta, natomiast zgodnie z tym, co mówiliśmy, czyli liczyliśmy na wyjście dołem, mówiłem o tym już dwukrotnie, na każdym live'ie praktycznie, chyba w piątek po raz pierwszy mówiłem, że ten poziom 1500, on będzie przełamany, tak? Będzie próba wyjścia dołem. Natomiast tutaj najważniejszym słowem, na które akcentowałem, właśnie to było to słowo próba, tak? Że nie mówiłem absolutnie, że wyjście dołem się utrzyma kierunek, tylko to będzie fałszywka i rynek bardzo prawdopodobne, że za chwilę zawróci. Zobaczcie, co się dzieje. Zawraca. Także tutaj też będzie kluczowe, czy wytrzymamy ten układ overbalance, czy nie. On jest taki śmieszny na jednej świecy, natomiast jest to oczywiście lokalne. Jeżeli tu, słuchajcie, to wybijemy i ta górna podstawa na 1511,60. Jeżeli to wyjdzie górą, to pewnie lecimy na nowe szczyty. Prawdopodobnie tak, te 1550 pewnie niedługo byśmy zobaczyli. Zobaczymy. Taka jest zasada, bo jeżeli overbalance są łamane, to też są takie zagrania na wybicie czy wyłamanie układu geometrycznego, w tym wypadku OB, to znaczy, że mamy powrót do głównego trendu, a głównym trendem no to na D1, na W1 nie muszę tego pokazywać, prawda? Zobaczcie, co się dzieje na złocie. Także tutaj sam moment ataku po pierwsze, a po drugie, co się tam wydarzy. Jeżeli wyjdziemy górą, atakujemy nowe szczyty na złocie. Tak geometrycznie to wygląda. Ropa WTI. No ropa WTI pomalutku, pomalutku dochodzi do naszych poziomów. Mnie to cieszy, bo w końcu ta dynamika i troszkę przyspieszenia mamy. 59,89, poziom, który mnie interesuje. Tutaj analiza stoi trzeci albo czwarty dzień, ale dosyć długo już. Mamy mierzenie FS100, mamy układ harmoniczny, mamy wcześniejszy ZZB, tutaj zwracam uwagę na ten dołek z początku maja, dokładnie szósty dzień maja. No i na zaksięgowanie tego miejsca czekam, ewentualne tąpnięcie, tutaj mocne odbicie podażowe, bo tutaj się czai oczywiście na pozycje krótkie. Także 59,89 do wyczekania. No i zobaczmy, co się dzieje na krypto. Nie wytrzymałem tego ruchu. O, Mastermind z nami jest. Cześć, cześć. Dużo, dużo znajomych dzisiaj, bo zobaczcie, 150 osób nas ogląda. Fajnie. A na samym YouTubie, a zobaczmy jeszcze na Facebooku, ile mamy? 20, 15, no też jest ok. Ale widzę, że takie transmisje na YouTubie są chyba lepsze, nie? Łatwiejsze. No nie każdy ma Facebooka, tak? Okej, wracając, słuchajcie, do analizy, tutaj poziom, który mnie interesuje, 9700, zdania nie zmieniam, 9700 jest do zaksięgowania, tutaj te dołki, one były i są ważne, to jest 15 dzień sierpnia, 22 dzień sierpnia, popyt się aktywował, zobaczcie, naprawdę leżały duże zlecenia, widać to i po wolumenie, jak sobie obserwujecie wolumeny chociażby z tych większych giełd, to tam naprawdę ta aktywacja była, jest widoczna. Po kształcie świecy również, no bo jeżeli coś ma dolny cień, to znaczy, że ten popyt wyciąga, prawda? Była świeca niżej, zostało to wyciągnięte, zostaje dolny cień, więc jakaś tam informacja zostaje, przynajmniej takie podejście mają price actionowcy, no ale wiadomo, że jako tam potwierdzenie jest to całkiem niezłe. 9700 jako potwierdzenie poziomów FIBO na przykład, prawda? To zawsze jest to dobre połączenie. Także tutaj na ten poziom czekam i decyzja zapadnie. Na chwilę obecną jesteśmy między jednym a drugim, także absolutnie tutaj nie prognozuję, nie wyprzedzam rynku. Czekam cierpliwie. Albo jeden poziom będzie zaksięgowany i zdecyduję się na długie pozycje na 9700, albo gdzieś tutaj zobaczymy ponowne testowanie. Dlaczego nie shortujesz BTC? No Jacku, odpowiadając na Twoje pytanie, właściwie odpowiem pytaniem na pytanie, może to jest troszeczkę niegrzeczne, ale należałoby zapytać i zastanowić się poważnie, jeżeli w tym momencie bym zajął krótką pozycję, a rynek by troszkę odjechał, ja nie mówię, że wysoko, ale odjechałby na 10 500 i z 10 500 by spadł na 9700, to pytanie jest następujące, czy ja tę cofkę z 10 200 na 10 500 wytrzymam? To jest 300 dolarów, ja gram na dźwigni, może nie dłużej, ale jakieś tam pozycje wcale nie małe też mam, więc to jest dla mnie już jakiś tam ruch odczuwalny. Ja lubię łapać te przysłowiowe dołki, szczyty i dla mnie strefa do zagrania to były te rejony, które zresztą brałem, bo 10 700 w zeszłym tygodniu tutaj próbowałem shorcić, coś tam z tego wyjąłem, nie wytrzymałem całego ruchu, natomiast miałem mocne potwierdzenia, prawda, w postaci chociażby tego mierzenia FS100, no i korekty pędzącej. No, także w tym wypadku tutaj ten stop loss troszkę mnie przeraża. Mam nadzieję, że Jacku odpowiedziałem na Twoje pytanie, jeżeli nie, to możesz mnie zapytać, żebym jakiś tam coś bardziej to wyjaśnił, nie? Ale mam nadzieję, że jest jasne. Zobaczmy dalej. Ethereum, jak i Litecoin ślimaczą się strasznie. Uważam, że i jedno, i drugie ma jeszcze miejsca do troszeczkę miejsca do wzrostów na te 186, 187 Ethereum, Litecoin bardzo podobnie. Zresztą możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj praktycznie LTC Litecoin jest, ok. Mamy praktycznie ten sam sposób wyznaczenia tego scenariusza. Już Wam pokazuję szybciutko. 61. O, ale numer przegapiłem. No nie mówcie, że przegapiłem ten. Kurczę, patrzcie. Zafiksowałem się na Ethereum, a nie ustawiłem alertów na Litecoinie. Zobaczcie, idealne dojście było z pięknym markowaniem ceny. No i to jest właśnie, powiem Wam, jeden z tych mankamentów, że jak się obserwuje dużo instrumentów, a ja obserwuję aktualnie kilkanaście, no to są takie sytuacje, że na przykład taki Litecoin nam wypełnia setup, a ja nie mam pozycji, bo się gdzieś tam zagapiłem. Także tutaj mój błąd, przyznaję się do tego. Mam nadzieję, że Wy skorzystaliście, bo to było pokazywane już od dobrych kilku dni. Cała ta strefa była omawiana. No i zobaczcie, z jak dużą precyzją rynek doszedł. 61, FS100, czyli korekta prosta, odbicie mamy. No cóż, nie wszystkie setupy są do wyłapania.
A mój błąd, no za gapowy się płaci, prawda? Także tutaj strefa w momencie ponownego testu, czyli jeżeli rynek by znowu z 72 zaatakował, to spróbuję pozycję odnawiać. Także no cieszy jedynie to, że rynek bardzo ładnie zareagował, prawda? Że widzi te poziomy FIBO, widzi element teorii fal Elliotta, korektę prostą wypełni typowy zygzak, AB równa się CD. Także technicznie po prostu wygląda to dobrze. Ok, zobaczę, czy są jakieś pytania na Facebooku. Nie, pytań nie widzę. Ale tutaj coś się pojawiło. Ok, za chwilkę odpowiem, jeżeli będą. Na zakończenie WIG20. Słuchajcie, WIG20 do zaksięgowania. Myślę te okolice, już Wam tę projekcję przypomnę, bo tutaj mamy 1 do 1. 1 do 1 wypada, no już niedługo, już niedługo, to było 190 chyba, 193, 195. 193, 195, końcówka 2100 oczywiście, tak, 93, 95. Pilnujemy ten poziom, wyżej jest kolejny poziom na 2220, także tutaj taka strefa na jakieś 30 punktów na WIG 20, no wygląda ciekawie. Technicznie wygląda nieźle. Srebro, no jasne, że zrobimy. Co tam się takiego zadziało na srebrze, że tyle mam, że tyle tutaj mamy propozycji od Was, no ale zobaczmy, silver. No takiego na srebrze jest. A, widzę, że jakaś korekta się pojawiła i pewnie się zastanawiacie, czy tutaj czasem nie dokupić. No, przeanalizujmy to. Zobaczmy. 1 do 1. Szeroko zwiększyłem interwał, żeby tutaj szerokie, takie mocniejsze spojrzenie sobie wrzucić. O, pięknie. Zobaczcie, co się zadziało. 1 do 1, zaksięgowany tutaj perfekcyjnie. Zobaczmy, to mnie ten cień zastanawia, co takiego mamy. Patrzcie, 61,8. Zobaczmy na 4-godzinówce. No, wygląda to, powiem Wam, bardzo ciekawie, bardzo ciekawie. Także dobrze, że mi zwróciliście uwagę. Dziękuję, dziękuję Arku, dzięki Andrzej, bo mamy ZZB i wygląda to dobrze, moi drodzy. Zobaczcie, 61,8 POW, pomiar ostatniej fali i 1 do 1 korekta pędząca idealnie. No, w tym wypadku pozostaje mi czekać na ponowne zrzucenie lub zbliżenie się do tego poziomu, a sam poziom jest ciekawy, 17,74, no i ewentualnie liczymy na ponowne wyjście górą, ale fajne miejsce, naprawdę wysoki interwał, to jest po pierwsze, po drugie nałożenie się dwóch mierzeń, po trzecie aktywacja popytu, czyli jakby te założenia, na które ja zawsze czekam w kontekście wejścia, nie? Jeżeli coś takiego widzę. Także fajnie to wygląda. Nawet sobie zostawimy, oczywiście jutro do tego wrócimy. Słuchajcie, jeszcze raz przypominam, wtorek, godzina 18, wasze spotkanie edukacyjne, teoria fal Elliotta, ale przedstawiona w sposób całkiem inny.
bo pokażę nie założenia, pokażę momenty, w których ona nie zadziała. Także celowo takie spotkanie. Myślę, że będzie ciekawie. Dużo, dużo konkretów, dużo takich założeń i moich wniosków zaprezentuję, no ale to dopiero czwartek, godzina 18. Przypominam, przyszły tydzień, piątek, live trading Warszawa, 20 dzień września. Jeżeli jeszcze ktoś chciałby dołączyć, to oczywiście mamy tam 2-3 wolne miejsca. Chociaż wczoraj się zgłosiły dwie osoby, no to dwa miejsca chyba maksymalnie mamy. Ale jeżeli chcielibyście nas odwiedzić, wspólnie pohandlować, potradować, zapraszamy, dajcie znać. Słyszymy się jutro o godzinie 12 i w czwartek o 18. Miłego dnia Wam życzę, trzymajcie się, cześć!